Witam. Dzień dobry.
Lombard. O, tego chyba nie oglądał. Było? Czy nie było? Mogę zrobić. Rhyme, dawaj. Nie było tego. Nie mogło tego być. Nie było.
Dzień dobry.
Dobry.
No, chciałem tu telefonik zostawić.
Nie skończyłem Obliviona, ale dodatek jeszcze był.
U was już go miałem. Nie raz.
Został.
Ile potrzebujesz?
150 potrzebuję.
150?
No.
A wcześniej ile brałeś?
No 120, 110. Do poniedziałku, nie? W poniedziałek go wezmę, nie?
Redmi 9C.
No.
Czekaj, zobaczymy. Ale tu raczej stuwa to jest max.
No, ja chcę 120. Widać niego. Ja nie chcę go strzelać, ja go w poniedziałek wezmę, bo ja wezmę rentę w poniedziałek.
Przejebane życie. Niech mnie
13 teraz wezmę w poniedziałek, to kurwa będę miał 3000.
Aśka broni przed pójściem w alkoholizm.
No zobaczymy, co z tego wyjdzie, majster, ale tak, powiem ci.
Nie wyłączę Lombardu. Nie wyłączę.
Ja za niego dałem dwie pustówy. Maciek Mika mi kupił w Strzelcach, kurwa, ważnie dwie pustówy chciała.
To nie jest wilku.
Mhm.
220 za niego, kurwa. Nie chciała niczego spuścić.
A, GeoGuessr!
Tak jak myślałem, od dwóch stówek one są, nie?
GeoGuessr mamy!
No to te 120 jeszcze ci naciągnę,
No.
A nie, nie
No 120 zł chciałem
okej?
wiem, czy mamy.
tylko, nie?
Dobra.
Zaraz zobaczę, czy...
No, nie chcę więcej. Do poniedziałku, nie? W poniedziałek go wykupię, od 10 otwieram pocztę, wezmę te
Dobrze.
Ale mi ręka boli teraz, no.
pieniążki, go wykupuję.
A co tam słychać w ogóle?
A nic, kurwa, z morzem robię. No, cisnę, powiem ci, kurwa, do rana wieczora, nie? Od 7 rana do 7 wieczorem. No ale zarobię, nie?
A ja sprawdzę, czy ja mam.
Zarobię, kurwa. No mam dwójkę, mam. Po sezonie nie, trzeba odświeżyć, wiesz, panele poli trzeba odmalować, pokoiki. Robotę ocenię, wiesz?
Nie mam jeszcze.
No ale kurwa, robię, no kurwa, robię.
Nie mam jeszcze wersji Pro.
To trzeba robić, nie?
Dzisiaj mi dadzą.
Nie będę do góry, kurwa, wiesz.
Ładnie opiłeś Delorda, teraz grać w content.
Ważne, że pracujesz, a nie jesteś nygus, nie?
No tak, nie jestem
Ale powiem wam, że jak kiedykolwiek będziecie prowadzić lokal, bar, to nigdy nie dawajcie tej soli na kieliszek dookoła. To jest skurwysyństwo. No, może ktoś nie lubi soli.
jakiś menelem, nie będę chodził, kurwa, żebrał, kurwa, jakiś daj mi złotówkę, daj mi 20 zł, kurwa, przyjdę do Lombardu, powiem, daj mi 10 zł, kurwa, będę chodził, żebrał.
Do tequili. Nie, to jest najgorsze właśnie.
No kurwa.
Wiesz, wypijesz sobie czasami, ale przynajmniej...
No tak, ja nie powiem, nie? Ja sobie piję, ale mi szef daje też, nie?
Bo słuchaj.
Po robocie, nie? Lupę mój, Rafko, chodź, robię od 7 do 7, kończę o 7, 19, nie? Idę się wykąpać, pod prysznic, wszystko się wykąpię, nie? I się mówi, Rafko, przed kolacją, lufę wypijemy, lufę piję z nim, szef też, tego kurwa, Belwedera, wiesz? On chce lufę, ja z lufę, idziemy spać. Ja się idę wykąpać, idę spać, jak człowiek. I kolacyjkę zjem, wszystko elegancko, kurwa. No nie jest tak, kurwa, że chodzę na szkop, kurwa.
Ej, zjadłem taką kiełbaskę z chlebkiem.
Bo na tym właśnie polega odpowiedzialność.
Taką, wiecie, krojoną. Ale jestem głodny teraz, mam Pacmana.
Można pić, tylko trzeba wstawać rano do pracy. Prawda?
Ja 6 rano, kurwa, bez budzika, wstaję 6 rano do roboty.
Albym ojebał wszystko.
Kawkę sobie piję, wykąpię się rano, kawkę piję.
Jutro pójdę
Jak kawka się parzy, nie?
na rynek
To zaraz idę się kąpać. Wykąpię się ile?
i może będzie chłop stał z kiełbasami.
5-10 minut się wykąpię. Już kawka stoi, zaparzona wszystko i cisnę, nie? Nie ma tego, że boli.
Dobra, my friend. 120 ci robię.
No.
I 37 dni, nie?
Nie, w poniedziałek już go wezmę, nie?
Zacznijmy od tych mniejszych rzeczy, dobra?
No dobra.
Eryk to miał być.
Pi.
Te by były po dwie dyszki.
Spoko.
Dobra, co tam dalej?
Dwa odkurzacze.
Samochodowe?
One są nowe, bezprzewodowe na akusy, nie? To weź sobie otwórz, podłącz akusa, sprawdź.
Też Parkside, czy co to jest?
Też Parkside.
To jest marka Biedronki czy Lidla?
Akumulatorowy odkurzacz ręczny. Bez akumulatora i ładowarki on jest.
Ale taka jakaś...
Tak.
I nowe są po 150, to zróbmy po 5 dyszek ja.
Po 6?
55.
Lidla.
Dobra. Po ile ty patrzyłeś te odkurzacze? Te akumulatorowe? Ty znalazłeś na Allegro po 200, tak? Chodziło czy jak?
No, zaraz sprawdzę.
Na Allegro czasami są te rzeczy Parkside'a drożej niż w Lidlu.
Nie no, wejdzie Xayoo.
Tak?
No.
Czyli ty sprawdzasz na OLX-ie.
Bo jak są promocje, nie, to taki odkurzacz może czasami kosztować 70 zł u nich. Ludzie kupują, a potem sprzedają to na Allegro drożej.
To tak jak z bateriami. Często tych baterii nie ma i ludzie jak są do sprzedaży w sklepie, kupują od razu 5 albo 10 i zawyżają cenę, sprzedają później na portalach, nie?
206 zł.
I na tym
No.
Macham, dziękuję.
zarabiają. Także tacy Janusze biznesu. Ja sam tak kupowałem kilka, bo nie szło ich dostać nigdzie.
To co to jest?
To jest ostrzałka do wierteł.
A.
Jak masz tępę, to zamiast wyrzucić rzekomo tam wsadzasz się ostrzy.
Ostrzałka do wierteł.
Ten był za 206, nie?
To ich się nie wyrzuca?
A na OLX-ie ile znalazłeś ten odkurzacz?
Ja w szoku.
Nie, ja znalazłem na stronie Lidla odkurzacz za
Aha.
Aha.
149.
Aha.
Czyli zawsze połowę, ciach na pół, nie? Przeważnie.
Zależy też jaki przedmiot, nie? <laughs> No. Ta ostrzałka na przykład w Lidlu 99 zł, na Allegro 149.
No to ja nie wiedziałem, że istnieje ostrzałka do
Zawyżają.
Tak.
ostrzy.
Dobra, dawaj następne.
Znaczy do wierteł.
Następne, zróbmy to. To było używane, ale chodzi.
O, tym się bawiłem.
Strug do desek.
Za dzieciaka.
To z Lidla. To już nie mam kartonu.
No to jakiś fan Lidla jesteś, co?
Tylko jakieś starsze oczywiście, jakieś takie niemieckie gówno.
Nie, wiesz co, jak się robi remonty, to jednak kupuję te rzeczy, bo to działa, a no cena jakbyś miał kupić, nie wiem, DeWalta, Makitę, musisz dać z tysiaka 900 za
W sensie ten stary sprzęt, jakiś taki niemiecki? Ja mam wrażenie, że on był niezniszczalny.
No i na domowe warunki, no to stosunek jakości do ceny, no to jest akceptowalne i po prostu
jakieś elektronarzędzie. Dokładnie.
Pewnie, nie?
działa to.
Jak nie pracujesz z tymi narzędziami na co dzień, jeżeli z tego nie żyjesz, to uważam, że nie ma co przepłacać.
Ważne.
Często się coś kupi raz po prostu i się użyje kilka razy
Przepraszam, przepraszam, kim pani jest?
A nie widać narodową sensation?
Nie, media, TikTok jest przerażający ogólnie. Ludzie wyrobią głupoty. O, to jest ta katoliczka. Co jest dziewicą, powtarzam.
w życiu, a to nie ma co. Jakieś makity czy coś.
Dobry stan tego struga.
No dobra, no wiesz, jak dbasz, tak masz, nie?
Perełeczka.
No,
Czy ma koszulkę z gita po lewej? Czekaj, chyba było coś czerwonego.
używany jest od 99 zł, 89 do 4 dyszki mogę zrobić.
Dobra. Pistolet. Zobacz jaki.
Jej!
Do hajsu. Możesz strzelać pieniędzmi.
Tak?
No. Patrzyłem, jest jeszcze bateria i chodzi, także możesz nabić
Tylko chyba słabe są trochę bateryjki.
jakąś kanapką setek
Jest Gothic.
No.
załadować i możesz postrzelać.
Jak masz kanapkę pod stołem, to wiesz, się nie krępuj.
Nie no, wezmę jedną.
Nie no, jedną to szkoda.
Musisz otworzyć wieczko.
Ale gdzie to muszę wrzucić?
Tym dzyndzlem, za dzyndzla
Za dzydla.
Tu?
musisz chwycić.
Ta.
No i tutaj ładujesz kanapkę setek, załóżmy, i strzelasz na imprezie.
Kanapkę setek.
No.
Wow!
Deszcz pieniędzy.
<laughs> Ale poszło.
No, widziałeś? I na imprezie jakby mieć takie fejkowe banknoty, albo może nie fejkowe, jak
Fajnie. Dyszki, dyszki.
No ja mam pytanie, po co takie gówno komuś? To jest w ogóle nieprzydatne.
No.
dyszki.
Użyjesz raz.
Człowieku.
Albo jakiś kawalerski czy coś.
Delor ma poranny wzwód, pierzyna się uniosła.
Na bramę na ślubie.
O.
Widzisz, to jest towar pożądany bardzo.
Z tortu wyskakuje ci, człowieku, jakaś laska, a ty strzelasz
Dobra, przechodzimy do Meneli.
10 złotówkami w nią.
Nudy, niech odpala gaśnicę.
I konfetti tutaj no jakieś.
No.
Dobra, ile to kosztuje w ogóle?
Powiedz, czy był kiedykolwiek taki gadżet u ciebie?
To już nie sprawdzę ile, tylko za, wiesz, dobry pomysł tutaj.
Dwie dychy.
No
Tak, tak,
<laughs>
gdzie dwie dychy, no.
za Delorda.
I to jest Supreme, słuchaj, to jest marka nie w kij dmuchał, panie.
No. Dla drillowców.
Przepłaciłbym. <laughs>
Jak przepłaciłbyś? Dobra, mogą być te dwie dychy. <laughs> A ile to kosztuje?
No powiem ci, od 30 zł to jest nawet.
Dobra, mogą być te dwie dychy.
10.
Nie no, 20.
A pierwsze słowo się liczy.
To są moje baterie, które są warte dychę chyba.
Już na rękę ci pójdziemy, no.
No ale to do sprzedaży wyjmiesz. Dobra, 15. Z racji na markę.
Nie, no dycha to jest pierdoła, szczerze mówiąc.
Dobra.
Jaki mam monitor, już polecam.
Dobra. Co nam zostało?
Chodź, pokażę ci monitor, dobra? Czekaj. Pokażmy widzom monitor. Czekaj, czekaj, czekaj. Już, już. Inwestor od mieszkań Delorda. Middle. Chyba. Ja pierdzielę, co ja mam skopiowanego tej. Aha, bo to... O kurczę. Ej, skopiowałem na telefonie, chciałem przekleić na kompie na Messengerze. Dobra, czekaj. Mam pomysł. A to po prostu przepiszę. O.
O.
Patrz.
Patrz.
Tu jesteście
wy.
A tu A,
jestem ja. o kurczę.
Dobra, Dobra, to...
Dobra, tu nic nie ma. No i tutaj.
To
jest monitor Alienware, jakiś.
Dell A od I on 27
to jest monitor Huawei'a. mówił za darmo. kurwet,
27
normalny.
I
tego polecam, bo kupiłem, kosztowało jakieś 3 koła.
ale I bo da
nie polecam w sumie, się znaleźć taki sam w normalnej cenie.
Ej, czekaj,
czy mnie słychać podwójnie?
Ty, o, teraz się skapnąłem, sorry. Tak. Da się, ale ten miał dobrą opinię generalnie. Ten miał dobrą opinię, stwierdziłem, a kurwa kupię, bo i tak kupowałem tego drogiego kompa. Stwierdziłem, a jebać disa i se kupię, nie? No i fajnie, ale to by się przydał trzeci jeszcze monitor. Tutaj. Tu by się przydał trzeci. Taki, no przydałby się, ale generalnie co? No nie mam. I mogę ci podać model tego Alienware'a, czekaj, już ci podaję, koleżko. Okej, słuchaj bardzo ważnie. AW2721D. Nie wiem, czy można go jeszcze kupić. Zamawiałem, pamiętam, z 2 albo nawet więcej już. 2 i 5 miesięcy temu. Geje wstają?
Tutaj mamy żyrafę do gładzi.
W sumie może ja sobie wezmę.
Stary, gej się rzuca.
Zabawimy.
No, to jest myśl.
Dobra, dycha. Tu co to jest?
Maszyna do gładzi na 230.
Użyta?
Użyta. Wyprałem tylko, wiadomo, opakowanie, żebyś to miał to czyste w miarę. To też starałem się w miarę odkurzyć. Są papiery, jest tam instrukcja.
Zajebiście wirusik.
Nie, to jest jakaś inna marka. Chyba nie jest Dedra. Musisz obczaić, od razu sobie podłącz, sprawdź, czy chodzi, żeby nie było.
Shipach. Ta firma to jest.
Szepach. Szepach, Szepach.
Szepach czy Shipach? Nie wiem, jak to się czyta. Nowa ile dziś, tak?
No i Misiaczku, słuchaj, 26 marca premierę miała książka.
Kosztuje?
Książka o Ambessie. Ambessa wybrana przez wilka. I teraz pomyślisz sobie, dziku, co ty mi tutaj opowiadasz? No tak, kochany, to jest prequel Arcane, myślę, że serialu, którego nie trzeba przedstawiać. Opowiada o burzliwej historii przywódczyni rodu Medardów, właśnie tytułowej Ambessie. Jeżeli tak samo jak ja podoba ci się Ambessa, jeżeli chodzi o Lola, to myślę, że powinieneś
Za
Archiwum Allegro, ale mi się wydaje, że tak maksymalnie za 300 to ona się sprzeda używana.
Wiesz, teraz wiosna idzie, ludzie zaczynają robić remonty, konserwację domów, elewacje, gładzie.
No i co, nie rozumiem wizu.
To będzie moment.
Dobra, jest taki cały zestaw. Szlifierka plus trójkąt plus nakładki, ten papier i tak dalej. Sprzedano przez Kuptera za 250 zł w Lombardzie. No mówiłem, 150.
Sprawne. Sprawne chodzi.
Sprawne, sprawne, no.
No dobra. Dobra.
Mówię, 100, 250, 300 gdzieś tak się sprzeda.
Ty, czemu kinówki nie ma odpalonej? O! Co to? Znowu Parkside. Skąd oni to mają?
Urządzenie do ostrzenia łańcuchów 3 dychy.
A to chyba musisz przez drzwi, a może i wejdzie ten kultywator?
I tu może drzwiami chyba.
To ostatnie?
Mhm.
Tak.
Wejdzie, wejdzie, spokojnie.
Dobra, styk.
Ciężkie bardzo?
Nie, nie.
13 kilo.
To też jest nówka.
PLV 1800 A1.
Dymy Suchara.
Tu patrzyłeś chyba coś koło 400 czy 5.
1800. Elektryczny wertykulator i aerator.
No zaraz do nich pójdziecie. Pójdę pograć w gierkę.
<laughs> Ciężkie
Ciężkie słowa, nie?
Zajebiście będzie.
słowa, no.
Polska trudny język.
W Lidlu kosztuje 499. Z dwie stówy pewnie. Tak, ten wertykulator będzie dwie stówki.
No dobra, no to sprawdźmy jaka cena, jaka kwota wyszła łącznie, no i coś kurczę może podciągniemy do jakiejś równej kwoty.
Jeszcze 5 dych na farta daj mi.
No trzeba zaokrąglić, nie?
No to teraz mamy ile?
Myślę. Wyszło nam 610 zł w zaokrągleniu 600.
<laughs> Dlaczego zaokrąglasz w dół, a nie w górę?
No taka jest zasada chyba, że jak jest do 4,99 to się zaokrągla w dół, a 5 i wyżej to w górę, nie?
No ale jest to niepisana zasada, możemy zrobić wyjątek.
Nie, jakoś tak się zaokrągla w matematyce.
No dobra, to
Czekaj.
Jak się kurwa zaokrągla matematyce?
krakowskim targiem 640. Nie będziemy pociągać do 50, zróbmy 40.
Jeżeli jest ona równa lub większa niż 5, to liczbę zaokrąglamy w górę.
A jeżeli mniejsza, to w dół.
Tak.
Ale ukłon dla klienta musi być, tak?
<laughs>
No co pan tu?
200 widzów na jakimś Oblivionie versus 1.8K na nic nie
Dobra, to zróbmy 620 i gitara.
630.
robienia zacząłeś. Ale fan Areny Grande, kurwa.
Nie mam drobnych.
Nie ma znaczenia, ile
Dobra, niech będzie.
Dobra.
jest widzów na Oblivionie, serio.
Robimy.
Ja to robię z przyjemności, dla samego siebie.
No tak, najpierw to, tylko ja nie wiem, czy to sprawdzić, bo to jest ogólnie kontroler MIDI.
Co to jest?
Kontroler MIDI, on jest tylko pod PC-ta, to jest do produkcji muzyki, FL Studio, Ableton, takie
No tak, no 610 to jest okrągła, chodzi o przecinku, ale to...
A to jakiś bardzo stary, co?
coś.
A przecinku, przecinku, przecinku jakimś.
Wiesz co, one chodzą teraz nowe, nowe, nie patrzyłem ile używane, 450 zł.
Zadzwoń do Delorda, obudź tam Jarnoty, ale oni już nie śpią, patrz.
Nówka chodzi.
Delorda już nie ma.
Pytanie, czy byś to chciał w ogóle, nie? Ja to kiedyś dziś kupiłem od ziomka już. Dawno. Nie wiem, czy to w ogóle znajdziesz używane po Allegro.
Są, no.
Aha. Ile tak z ciekawości to?
Używka jedna sprzedała się za 279 i druga sprzedała się za 200.
Nie klikam tych...
Masz zasilacz?
Nie, one są bez, pod kompa jest bez zasilacza wtedy, nie?
Co ty?
No. Normalnie pod USB wpinasz i ona się instaluje automatycznie.
Jak?
Nie wiem, jak na Windows 11, na 10 działa normalnie.
Tylko w jakiś program byś musiał mieć jeszcze, nie? Typu FL Studio albo Ableton, coś, co to czyta.
A nie zaświeci się nic, jak podłączę?
Nie. Dopiero po włączeniu programu, nie?
To jest tylko klawiatura.
I po włączeniu jakiegoś plugina, który to obsługuje.
Aha, okej.
Niestety.
Ale komp powinien wykryć, powinno chociaż zrobić, że wykrył jakieś urządzenie, nie?
W teorii chyba powinno. Ja tego nie używałem już z 2 lata, nie?
To musi.
Więc to tam se leżało na półce, nie?
Nie, mi się wydaje, że musi być zasilacz tutaj, wiesz?
To nie było chyba, nie? Zasilacza.
A ja nie wiem.
Mi się wydaje, że nie było.
No ale po coś są te otworki tam, nie?
No w teorii tak. Dobra, to sobie odpuściłem. Bo ja to wziąłem tylko tak, bo mi leżało,
Siema.
Dobra.
a sprzątamy teraz.
Chyba że za darmo chcesz.
Chyba, że za dara chcesz.
Komuś oddać?
No.
No dobra, może być.
No i wszystko.
Się zobaczy.
Może ktoś się znajdzie.
To co to? Młynek?
Spieniacz.
Spieniacz do mleka?
No.
A czekaj, bo mam jeszcze ekspres.
I po co takie dużo do spieniania mleka?
To możesz w zestawie zrobić, bo w zestawie było.
Tak, ja to kupiłam razem.
Ekspres kapsułkowy?
Kapsułkowe, no. Ale to jest tylko na te Tchibo, nie?
No za darmo.
Bo one nie są uniwersalne.
Dobra. I coś jeszcze?
No, jeszcze parę itemów tam będzie.
O, jajowar!
Tego nie.
<laughs> To masz, tego nie.
Czy nie?
Frezarka do paznokci?
Też nie.
To bierz następny. A za darmo? Nie chcesz komuś wydać?
O Jezu, uważaj. Mogę komuś oddać, nie ma sprawy.
To masz, bo ja sprzątam i mi jest niepotrzebne.
To jajowar chyba.
Dobra.
Jajowar jest zajebisty. Nie, nie, nie. Jestem to szalenie.
Routerek zewnętrzny. Trzymaj jeszcze, to jest do tego. To nigdy nawet na dworze nie było, nie? On sobie wisiał na strychu. Także to nigdy wody nawet nie dostało. I tu masz bezpośrednio od razu do tego jest router, nie?
No, za stówę by jeszcze można było wziąć, tylko tak, musi być przewód do tego.
No spoko. A to jest antenówka zwykła.
Koncentryczny?
No, on jest na koncentryku, przez to go nie brałem w ogóle, nie? Bo to jest zwykła, zwykła antenówka.
Dobra, no niby się sprzedają jeszcze, to dobra.
Airfryerze można jajka robić?
Niech będzie, jak mówisz.
Jak kurwa w
Zwykły koncentryk
Tak,
airfryerze można jajka robić,
to
no zwykłe, zwykłe.
kolego?
będzie okej. A to co to za dzyndzel?
To jest zaślepka, bo on jest dwudrożny. To jest zwykła guma, możesz sobie ściągnąć tam.
Serio?
Bo pod to można było jeszcze podpiąć
Co ty gadasz? O. Nabrałem ochoty na jajko. Ale jestem tak głodny, że mam pierdoliła kutasa dzisiaj. Serio. Ja nie wytrzymam do jedzenia, muszę coś zamówić. Piekarnik dla piramidowców? No w sensie, no jak masz piekarnik, no nie rozumiem. No w sensie jest ten zarzut, że nie trzeba nagrzewać piekarnika. Ja tak tego nie nagrzewam.
Ja bym nie wysłał banable.
Cześć, jestem.
Nie, nie klikam tego, nie klikam tego magikę. Ja się boję, zero wyświetleń.
Siema.
Tam była jakaś cała instrukcja od tego. Jednym podpinasz antenę, wejście, wyjście, nie pamiętam już tam dokładnie.
STB? STB to jest chyba telewizja.
Ale jestem głodny.
No.
O Jezu, ale jestem głodny.
Jakoś tak.
Albo tuner jakiś czy coś. Dobra, mniejsza. Jeszcze chodzi tam. Czasem ktoś kupi. Niech będzie.
No mi to tak leży, to więc...
To też będzie za dara pewnie.
To co to?
Do mycia pędzli.
No.
Tak. Lokówka.
5 zł.
I dwa razy Call of Duty. Jedno jest ze steelbookiem, drugie bez. To ze steelbookiem tam troszkę więcej.
Też na PS5, tak?
No.
Ale ładna okładka, co?
No. Ze steelbookiem tam trochę więcej chodziło, jak wychodziło nowe. A teraz Black Ops 6, więc te dwie i tak mi leżą. Ej, właśnie, jeszcze te telefony były.
No Ekspres już za 70 zł można kupić, to 3 dychy.
Ej, Eryk mógłby
No spoko, nie? Tak to stoi.
Siema.
pograć z moim sprzętem tutaj.
Spieniacz pewnie z dwie, wydaje mi się, ale zobaczymy.
Myszka, klawiatura, wszystko rozjebane.
Też Tchibo.
Tak, to było razem.
Tak, no one były w zestawie razem.
Co wtedy robiłem?
Tak, może być. Dwie dyszki.
No spoko.
I te gry.
I jeszcze dwa telefony będą.
Pokaż.
Staruszki.
No, tam ten Maxcom to tam śmietnik, ten drugi, nie wiem, też stary telefon w sumie.
Waliłem konia do tego.
Maxcom.
No, taki marketowa typowa, nie? Ten Maxcom.
Ale dla dziadków w sam raz one są, wiesz?
Ile to chodzi teraz w ogóle?
Od 20-25 zł. No to dycha może być.
Spoko, nie?
Tutaj 5 dych.
Dobra.
Jakieś w miarę świeże gry.
Wiesz co, trójka jest z zeszłego roku, teraz wyszła szóstka, a dwójka ma 2 lata, tak co roku jak wychodzi nowa, to kupuję,
Trójka z zeszłego roku, teraz wyszła szóstka. O czym on gada?
nie?
Za tą 7.
Ma 2 lata. Wiesz co, trójka jest z zeszłego roku, teraz wyszła szóstka, a dwójka ma 2 lata, tak co roku jak wychodzi nowa, to kupuję, nie?
O kodzie.
Za tą 7.
Aha, Black Ops 6 i okej.
To byś musiał pewnie ze Steelbookiem poszukać, bo ze Steelbookiem to zawsze pamiętam inne ceny były.
Jakieś kody, stary.
Za tą
Kto w to gra teraz?
5.
Mhm.
Niech będzie. Dobra, 70, 50.
Modern Warfare fajny był.
To mamy 335 razem za wszystko.
Ale to Black Opsy?
Ekspres do kawy Tchibo, spieniacz do kawy Tchibo, lokówka, modem i dłodu, telefon Huawei, telefon Maxcom, gra na PS5
Teraz tylko oglądanie kontentu, tak? Nie opłaca się grać.
Mhm.
i gra na PS5.
Mhm.
Dobra, to podkręcę już do 350 już.
No spoko. No i git. Pasuje.
Podkręcone zostało. Dobra, co jeszcze ogląda Delord?